Zobaczcie, jakich jegomości spotkaliśmy na powrocie. Całkiem ciekawy widok. Tu jest jeden, z tyłu drugi i tam jeszcze jest schowany trzeci. No. Także widok dosyć niespotykany, ale zawsze to dodaje uroku takim wycieczkom. Jeden sobie szamie trawkę. Teraz tutaj ten sobie też szamie trawkę, a tam jest jeszcze jeden schowany za drzewami i on sobie też trawkę szamie. No. Także bliskie spotkanie z naturą. Nasza wyprawa na Morskie Oko właśnie dobiega końca. Mamy parę metrów już tylko do auta. Było super, ale jesteśmy tak zmęczeni, że marzy nam się po prostu dobre jedzenie i odpoczynek. Cała trasa w tą i z powrotem w takich no cięższych warunkach zajęła nam pięć godzin.
Chyba tak.
Około pięciu godzin, ale naprawdę było warto. Zmęczeni, ale ucieszeni, endorfiny wystrzelone.
Słonko nałapane.
Tak, słonko nałapane. Wrócimy, chwila odpoczynku. No i pewnie wyruszymy dzisiaj znowu na Krupówki.
Ładnie zaskoczenie.
Jest, no, jest wieczór, wybraliśmy się na Krupówki. Dzisiaj zarówno będzie spacer, jak i będziemy testować kebaba. No nic nadzwyczajnego. Ogólnie będzie to znana sieciówka, która powstała w ogóle w Międzyzdrojach i można powiedzieć, że króluje na Pomorzu. Jak czytałem, to mają w Polsce około czterdzieści trzy lokale, ale to było chyba, to była chyba informacja na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, więc podejrzewam, że W tej chwili tych lokali mają już sporo więcej i właśnie chyba w zeszłym roku pojawili się na Krupówkach. Także niedługo sprawdzimy, czy smak jest taki sam jak w Szczecinie, czy jednak mimo wszystko czymś się różni.
Grillują, u nas go nie grillują.
Nie? No widzisz. No więc doczekałem się swojego upragnionego kebaba. Wiem, że będąc w Zakopanem jedzenie kebaba to może jest przesada, ale jak ktoś tak lubi tego typu jedzenie, no to jest radość i to taka wielka. No więc tak, jesteśmy w Berlin Döner Kebap. Wziąłem mieszane sosy, są trzy. Jest pikantny, jest łagodny i jeszcze jest taki pomiędzy. Nie wiem dokładnie, jaki to jest. No są dosyć mocno majonezowe, ale to jest właśnie kebab z takich, takich pierwszych, można powiedzieć, kebabów, jakie były kiedyś. I jak dla mnie, no, to jest po prostu kebab, który uwielbiam. Nie muszą być super kraftowe te kebaby. Wziąłem mięso wołowe. Mamy tu pomidora, ogórka, sałatę lodową, trochę czerwonej kapusty, białą cebulę, no oczywiście dużo mięcha. Wziąłem wersję powiększoną, to jest sto pięćdziesiąt gramów mięsa. Do tego bułka, no to standardowo trójkącik. Całość naprawdę prezentuje się świetnie. Oczywiście to jest kebab, który raczej je się widelcem. Z racji tego, że jest dosyć duży i no nie bardzo by mi to było na rękę, żeby go jakoś próbować zamknąć i jeść go w tradycyjny sposób, ale trudno. Mięso to jest kulka, ale ja tą kulkę bardzo lubię. No jest świetnie przyprawiona. Wygląda tak. Tak się prezentuje. Jest bardzo cieniutko skrojona, dobrze przyprawiona i w połączeniu z tymi sosami dla mnie smakuje świetnie. Ja wiem, że mogą być e, fani tego i antyfani, bo nie każdemu to musi smakować, ale dla mnie to jest Jeden z bardziej ulubionych kebabów, na który idę naprawdę z przyjemnością. Oczywiście kraftowe kebaby też lubię, ale no nie zawsze są pod ręką. A to jest kebab, który po pierwsze nie smakuje bólem brzucha, jest po prostu przetestowany, no jest po prostu świetny. W mojej ocenie oczywiście. I ja się akurat cieszę, że w Zakopanem się otworzyli, bo próbowaliśmy jeden tutaj kebab już. Był całkiem dobry. Tylko ja niestety ze swoim żołądkiem wrażliwym muszę trochę uważać, co jem, a potem po prostu wiem, że nic mi nie będzie i nie będę się musiał martwić, co dalej. Zamówienie to był właśnie mój kebab z powiększonym mięsem. Wzięliśmy sobie jeszcze fantę i Żaneta, która je sobie tutaj poza kadrem, wzięła crashera, ponieważ no, ona to je jak wróbelek, więc jej to taki, ona by takiego kebaba nie wcisnęła. Zapłaciliśmy siedemdziesiąt jeden trzydzieści. No, ceny są trochę bardziej zakopiańskie, ale i tak porcja spora.
Za kebaba zapłaciłeś trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt.
Raz na jakiś czas trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt kosztował mój kebab z powiększonym mięsem. No, nie jest to mało, ale no, smak to rekompensuje, takie jest moje zdanie.
Poza tym nawet Crash inaczej smakuje niż w Szczecinie.
Nie wiem, czy było słychać, ale Żaneta mówi właśnie, że nawet crash smakuje trochę inaczej niż w Szczecinie.
Nie.
Może dlatego, że jest jeszcze przegrillowany, bo u nas się z nim niestety nie spotkaliśmy, żeby tego crasha grillowali. Tu go przegrillowali, podobno zupełnie inny level smaku. Co jest jeszcze fajne, nigdy nie spotkałem się w tej sieciówce z tym, żeby warzywa były nieświeże. Zawsze wszystko jest skrajane na bieżąco, tym bardziej, że jak szliśmy, to była olbrzymia kolejka do tego kebaba. Więc stwierdziliśmy, że zrobimy sobie jeszcze tutaj rundkę po Krupówkach. Pójdziemy sobie na Równię Krupową i jak wróciliśmy, no to właśnie była świeża dostawa mm, wszystkich tutaj skrojonych warzyw, także na bieżąco jest wszystko tutaj robione, także no myślę, że nie ma szans, żeby cokolwiek tutaj było stare i mogło spowodować jakikolwiek dyskomfort, jeżeli chodzi o żołądek. Także reasumując, Dla mnie kebab jest bardzo dobry. To jest taki kebab w starym stylu, ale zawsze tutaj są świeże składniki, więc nic tu nie powinno spowodować jakiegokolwiek dyskomfortu żołądkowego. Więc, no co, polecam. Witamy Was w ostatni dzień naszego pobytu w Zakopanem. Jesteśmy w cukierni Samanta. Ludzi jest full. Cukiernia jest bardzo polecana. Zobaczymy, czy faktycznie serwują tu takie dobre słodkości. Ogólnie wyglądają rewelacyjnie. Jeszcze chwila, bo Żaneta stoi w kolejce. Ja zająłem stolik, bo tutaj ogólnie jest walka o stoliki. Przemiał jest, ale ciężko jest znaleźć wolne miejsce. Także czekam i za chwilę zobaczymy, co ona takiego ciekawego tutaj wzięła. Tak wygląda właśnie moja szarlotka z kruszonką. No, porcja nie jest duża. Ile kosztowała ta szarlotka? dziesięć złotych?
Nie.
Więcej?
Osiem.
No, osiem złotych kosztowała.
Osiem złotych.
Ale wygląda bardzo smacznie. Zaraz bierzemy się za jedzenie. Tak się to prezentuje, pokrojone. Jedziemy. Muszę zaznaczyć, że szarlotka to jest w ogóle moje ulubione ciasto. Ogólnie uważam, że no, jest przepyszne. Ja jestem ogólnie z tych osób, które za bardzo nie marudzą, ale no to jest takie ciacho, że z chęcią się tu na nie będzie wracać i żałujemy, że y, tak późno znaleźliśmy, tak, że tak późno odkryliśmy tą cukiernię.
Odkryliśmy to miejsce. No.
Więc jeżeli będziecie chodzić gdzieś po Krupówkach, to faktycznie cukiernia Samanta staje na wysokości zadania i każdy łasuch, myślę, znajdzie tu coś dla siebie. A zaraz jeszcze na temat jedzenia wypowie się Janetka, która zamówiła co?
Ja zamówiłam, yy, zamówiłam yy, gorące wiśnie z lodami. Yy, no latte i herbatę zimową się zamówiłam jeszcze.
O, dziękuję.
Wjeżdżam, tylko tutaj muszę sobie... Ja wzięłam sobie gorące maliny z lodami yy, i z bitą śmietaną, więc co ja mogę powiedzieć? Deser jest przepyszny, maliny, lody śmietankowe, chyba śmietankowe. Do tego bita śmietana. Nie wiem, co mogę powiedzieć.
Czyli, czyli wszystko to, co łasuchy lubią najbardziej, nie?
Jest przepyszne. Jest naprawdę bardzo dobre. Nie tak jak ja nie lubię bitej śmietany, tak tutaj naprawdę jest spoko z tymi malinami. Ta bita śmietanka. Że my tu wcześniej nie trafiliśmy.
No, naprawdę. Mijaliśmy to tyle razy.
No.
I jakoś nigdy nie, nie wpadliśmy na to, żeby tutaj przyjść i zobaczyć, co tutaj jest.
No.
Tylko jedno miejsce, klapki na oczach, koniec.
Tutaj możesz zamówić śniadania, naleśniki, jakieś tosty, mm, całą masę różnych innych rzeczy, nie tylko desery.
No, ale jak cukiernia, to desery przede wszystkim, nie?
Ale to taka chyba śniadaniownia też jest bardziej. I cukiernia, i śniadaniownia, bo tutaj normalnie możesz śniadania zamówić.
A widziałem na wejściu, no, faktycznie. No, połączenie kwaśnych malin z, ze słodką bitą śmietaną i słodkimi lodami to jest połączenie perfekcyjne, naprawdę.
Mm.
No, no to są desery, na które faktycznie warto tutaj przyjść.
Jezu, pyszne to jest.
No, jeżeli szukacie naprawdę fajnej, fajnej kawiarni, cukierni, gdzie macie ochotę naprawdę na coś słodkiego, ale takiego, że jak to zjecie, to cukier wywali ponad skalę, to myślę, że to jest po prostu idealne miejsce, żeby się tak zasłodzić i mieć dobry humor na cały dzień.
I kawa jest bardzo dobra. Mają bardzo dobrą kawę i pytają się, czy chcesz mocną, czy chcesz słabą. To jest to, co ja ostatnio mówiłam, że, że robię mocną kawę, a nie każdy lubi.
O.
Ja na przykład nie lubię mocnej kawy i... A tutaj jest naprawdę super. Ja jestem zachwycona tym miejscem.
No. Szkoda, że już niestety jutro musimy wracać, bo myślę, że przyszlibyśmy jeszcze raz.
Jeszcze raz, no.
No, ale czas szybko zleci, zaraz będzie kolejna zima. I pewnie znowu przyjedziemy. A jak to mamy w zwyczaju. Ale ten deser jest pyszny. No Jezu. To jest po prostu wszystko to, co tygryski lubią najbardziej. I ta bita śmietana w ogóle jaka jest dobra. W sumie teoretycznie, co może w bitej śmietanie być niedobre, ale może być, bo na przykład może być nie do końca świeża, może być przesłodzona, może być po prostu jałowa, a tu wszystko po prostu współgra idealnie.
Może.
To są same maliny, czy coś jeszcze tu jest?
Lody waniliowe, czy tam śmietankowe.
Znaczy to wiem, to, to lody to tak, ale z owoców to same faktycznie maliny?
Maliny, no.
No trafiła mi się pestka. Z wiśni. W malinach.
Czyli nie same maliny.
No nie. Właśnie tak myślałem, bo coś czułem. Tu nawet mi się chyba jakaś truskawka przewinęła, nie? Także no tak na przyszłość, jak będziecie to ten deser jedli, to trzeba uważać, żeby przypadkiem nie połamać zębów na pestce.
Może to nie są po prostu ym, owoce leśne. Po prostu.
No właśnie, tak by bardziej to jakoś pasowało do tego.
I tu jakaś porzeczka mi się trafiła.
Mhm. No właśnie, także sorry, nie same maliny, ale owoce leśne. No i faktycznie na te pestki to lepiej uważać, bo z rozpędu szkoda zębów. Nie zmienia to faktu, że deser jest zajebisty. A propos jeszcze tej zimowej herbaty, to praktycznie wszystkie składniki są osobno i dozujesz sobie ile chcesz, nie? Czy chcesz dużo soku malinowego, czy tylko delikatnie, ja to na full, nie? Żeby się zasłodzić już po prostu do końca, bo jeszcze cukier aż tak nie wystrzelił. No, także mamy sok malinowy, mamy laskę cynamonu, mamy gwiazdkę anyżu, trochę pomarańczy.
Mówię, że sama herbatka kosztowała dziewiętnaście złotych. Ogólnie nie mówiliśmy o cenach deserów, więc wiśnie z lodami kosztowały dwadzieścia pięć. Moja kawka osiemnaście. Twoja szarlotka pierwsza kosztowała osiem złotych. No ja jeszcze sobie wzięłam faworki na wynos, za które zapłaciłam dziesięć złotych. Więc no razem zapłaciliśmy osiemdziesiąt złotych z tymi faworkami.
Jest jaka dobra herbata. Nawet nie trzeba jej słodzić, ale ja ją i tak posłodzę, żeby mówię, żeby cukier mi wystrzelił już ponad skalę, bo jeszcze trochę brakuje. Ale no, kawiarnia jest świetna. Nie dość, że jest przytulna, tak jak mówiłaś, jest świetnie urządzona, jest taka klimatyczna, no jest taka fancy, nie? Jest taka typowo instagramowa, do selficzków, do zdjęć.
Różowa.
Słucham? Tak, taka różowa.
Różowa. <laughs>
E, I te potrawy wszystkie też są takie, że jak się je gdzieś e, pokaże, to robią wow, nie? Także no i przede wszystkim i wyglądowo, i smakowo, dlatego no z całym sercem możemy to miejsce polecić.
No jest wieczór, tak jak mówiliśmy, e, wybieramy się jeszcze dzisiaj gdzieś i wybraliśmy się do restauracji Góraleczka na Krupówkach. E, właśnie patrzymy, co jest ciekawego w menu. No ja już sobie upatrzyłem. Będzie to kiełbasa jagnięca pieczona na ruszcie, do tego ziemniak pieczony z serem czosnkowym. Zobaczymy, co to będzie takiego ciekawego, ale ogólnie, no, z tego co wiemy i tutaj jeszcze rozmawialiśmy z kilkoma osobami przed wejściem, bo dosłownie chwilkę czekaliśmy, to jedzenie mają bardzo dobre, także no zobaczymy. Jesteśmy tutaj pierwszy raz, no patrząc jak wszystko wygląda, ile jest ludzi, to wychodzi na to, że faktycznie no musi być tu dobre jedzenie. Także zaraz zobaczymy jeszcze, co Janeta znajdzie dla siebie, bo w chwili obecnej bardzo skrupulatnie <laughs> analizuje menu. Uwaga, Janeta podjęła decyzję po ciężkiej analizie menu.
Oj, bardzo ciężki. Ja wybrałam zawijanie z gaździny, to jest schab panierowany, zawijany z szynką, serem, pieczarkami, ziemniak pieczony z serem czosnkowym. Amen.
No ogólnie menu jest no, dosyć rozbudowane, ale tak nie wiem, czy trafia do końca w nasze gusta. No, myślę, że bardziej w moje, bo tutaj jest dosyć dużo mięsa. E, natomiast takich rzeczy, które ty lubisz, to co najwyżej <laughs> mogą być pierogi.
Co?
Mówię, że z takich rzeczy, które ty byś tutaj mogła chapnąć, to bardziej pierogi.
Znaczy, wiesz co, w sumie nie, no bo ja lubię mięso, no to tylko, że to tak nie wiem. Ten zawijanie z gaździny chyba najbardziej i te kiełbaski. Bigos też fajny.
No tylko, że znowu bigos to wiadomo, nie? Nie wiadomo, czy się nie odpali za szybko.
Nie, ja wezmę ten zawijaniec gaździny.
No ciężko się trochę zdecydować, nie powiem. Jakiś dzisiaj wieczór mamy trochę ciężki pod tym względem. A może herbatkę z nalewką regionalną?
Ja nie chcę.
Nie? To za duży hardcore będzie? No to dobra, może faktycznie tą herbatkę zimową, bo tak z tych wszystkich rzeczy to ona najciekawsza jest, no. Niech będzie. Tak wyglądają zimowe herbatki. Janeta już tutaj rozpracowuje tą herbatkę i ją powoli sobie tworzy. Tak samo jak w większości przypadków, wszystko jest osobno, czyli Soki są w małym kieliszku, do tego osobno jest pomarańczko, osobno jest herbata. No i wiadomo, dla tych, którzy lubią się zacukrzyć, jeszcze dodatkowo jest cukier. Koszt takich dwóch herbatek to jest trzydzieści osiem złotych. No, także herbatki już są, od tego zaczynamy, a za chwilę przyjdą dania główne. Przyszły nasze dania. No ja mam te kiełbaski jagnięce, zaraz zobaczymy, ile one są warte i czy faktycznie są warte swojej ceny. O cenach tych dań powiemy później. Kiełbaska bardzo dobra. Serek do tego spoko. Ogólnie te kiełbaski jagnięce przypominają trochę takie X L Grossa zwinięte, ale nie jadłem ich, więc nie wiem. Natomiast no co za problem zrobić sobie swoją kiełbę i ją tak zwinąć, więc nie wypowiadam się na ten temat. Ogólnie są bardzo dobre. Dla fanów kiełbasy na pewno przypadną do gustu. No ziemniaczek upieczony, całkiem spoko. Czosnek wyczuwalny.
Bardzo.
No, bardzo dobry jest. W ogóle jest fajnie upieczony, bo w ogóle nie jest surowy, bo czasami potrafią tak upiec tego ziemniaka, że on niestety z wierzchu jest upieczony, chrupiący, no a w środku jest surowizna. Natomiast tu, no rzeczywiście w folijce ładnie upieczony, mięciutki, no naprawdę dobry. No nie, narzekać na pewno nie będę na to, co tutaj zamówiłem. Ciężko, ciężko się go je trochę. Albo może inaczej, ja nie umiem jeść takich rzeczy. Ty próbowałaś tą kiełbaskę, nie?
Mhm.
I co?
Dobra.
A jak ten kotlecik?
Dobry.
No, Żaneta to tam się nie rozwodzi za dużo. No, dobre, dobre.
Moje ubogie słownictwo.
Tak, tu jest tak, tu jest zero-jedynkowo. Albo jest dobre, albo jest niedobre. Ewentualnie może być zjadliwe. Ale to ra-, raczej rzadko.
Chcesz tego mojego schabu spróbować?
Zaraz tylko prze-, przegryzę to, co teraz mam w paszczy. Ogólnie bardziej to jest danie obiadowe niż kolacyjka, ale naprawdę fajne. No. Myślę, że to jest restauracja, do której warto chwilę poczekać.
Fajnie jest zwinięty w ogóle.
To trochę wygląda jak devolaj po prostu, tylko ze schabu.
No. Mhm. Ale dobry. Aczkolwiek chyba bardziej wyraziste są w smaku tej kiełbaski. Jakbym miał wybierać między tymi dwoma daniami, to chyba wybrałbym kiełbaski. Ale może dlatego, że ja też lubię jagnięcinę, baraninę. No ogólnie ja z tych kiełbasek jestem bardzo zadowolony. Tutaj jeszcze gość, z którym rozmawialiśmy przed wejściem, mówił, że bardzo dobra jest golonka. Tylko że obstawiam, że golonka by była dużo za duża, a no w sumie niedawno jedliśmy obiad. Fakt faktem, że ja już zgłodniałem, ale no nie chcę się tak zapychać na wieczór. Chyba że mi ktoś zaoferuje kebaba, to się jeszcze mogę dopchać. Na to jest zawsze miejsce.
No to ten, to ten schab jak devolaj wygląda, tylko że ze schabu.
Mhm.
Ale jest dobry, bardzo dobry.
To są bardziej twoje smaki.
Wolałabym kiełbaski z grilla, ale
No to przecież mogłeś zamówić. Ja brałem te, a tam były jeszcze inne. Następnym razem przyjedziemy, to będziemy zamawiać coś innego.
ten ziemniak jest dobry. W ogóle ten serek na ziemniaku jest mega dobry.
Właśnie chciałem, właśnie chciałem to powiedzieć, że ten ziemniaczek jest świetny.
No.
Szczerze mówiąc, jakby był sam taki ziemniak w menu, w jakiejś normalnej cenie.
Jest chyba.
Jest?
No.
To serio można wziąć samego ziemniaka, jak ktoś nie lubi mięsa. Kiełbasa jest fajna, bo póki co nie ma, nie trafiłem na żadną chrząstkę. A nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja mam uraz z dzieciństwa, jeżeli chodzi o białą kiełbasę, że jak się tylko trafiło chrząstkę, to już koniec. Jak był to początek kiełbasy, to ja wolałem chodzić głodny, ale już się niestety dalej nie zjadłem. I to mi chyba zostało, bo myślę, że jakbym trafił chrząstkę, to już bym tego niestety nie zjadł. Natomiast tutaj fajnie wszystko jest tak przemielone, ale nie na taką papkę, też czuć strukturę mięsa normalnie, ale na szczęście nie ma chrząstek.
Ten ziemniak jest w ogóle ogromny.
No. Ogólnie sam taki ziemniak za czternastaka. Myślę, że taka osoba, która nie jest do końca super głodna, to by się nim spokojnie najadła. Ogólnie ja trochę nie wiem, nie wiem trochę jak to jeść, czy tą kiełbasę to się w tym ala kremie macza, czy to się je jakoś osobno, nie wiem.
Co jest to białe?
Bo tu ziemniak ma swój taki jakby krem, a dodatkowo jeszcze jest yy, krem podany tak osobno, znaczy sos chyba.
Ja nie wiem, czy to jest czosnkowy? Ty masz czosnkowy?
Właśnie tak, ja mam też czosnkowe, tak samo jak ty, ale no To jest niby jakieś masło czosnkowe, nie wiem, ale no jest przepyszne. Fajnie, bo ten czosnek trochę bardziej tutaj kąsa. Nie jest taki delikatny, że ledwo go czuć, tylko faktycznie czuć go dosyć mocno i to też jest akurat fajne, bo do tej potrawy to pasuje idealnie. Je się to po prostu z przyjemnością. No ogólnie tylko szybko na koniec. Jeżeli będziecie na Krupówkach, chcecie dobrze zjeść, restauracja Góraleczka, no polecamy z całego serca, bo naprawdę jedzenie jest bardzo dobre. Nie wiem jak reszta, ale może jeszcze będziemy mieli okazję przetestować. Cześć!